Szanowni Państwo, myślę, że macie te takie samo odczucia, że ten sprawnie przeprowadzony plebiscyt jest potrzebny i ze wszech miar mile widziany, szczególnie dla tych sportowców, którzy przez cały rok trenują, startują, jednak chcą, żeby ich ci, którzy oglądają, również doceniali. Jest to jak gdyby taka zapłata, podziękowanie za ten rok pracy.
Drodzy Państwo, podczas dzisiejszej gali, dzisiejszego spotkania, dzisiejszego balu, Echo Dnia, który jest gazetą, która też nagradza nie tylko najlepszych sportowców, ale pomaga również osobom potrzebującym, licytuje na rzecz jedenastomiesięcznego Adasia Gębusi, bardzo młodego mieszkańca powiatu ostrowieckiego, który niestety chory jest na chorobę nowotworową. Za, kolej, za filiżankę Echa Dnia również mamy pięćset złotych. pięćset złotych za piłkę daje pan Stanisław Bobkiewicz, brawo. A tutaj za filiżankę Echa Dnia kolejne pięćset złotych od pana Wojciecha Mazura. Gratulujemy, brawo. Dziękujemy. Półtora tysiąca po raz półtora. Półtora tysiąca po raz drugi. Półtora tysiąca po raz trzeci. Sprzedane, brawa dla pana prezydenta. Proszę Państwa, jest specjalna rzecz, ponieważ z miejscowości Daniela Wosika pochodzi właśnie Adaś, który jest chory. Daniel powiedział, że przekaże na dzisiejszą licytację tą swoją statuetkę, którą dzisiaj oddał, dostał, a teraz ją chce oddać na rzecz Daniela, bo mówi, rzeczywiście to jest coś cennego, ale jeżeli to może pomóc w zdrowiu, w życiu, więc chcę to zlicytować.